Witam wszystkich po krótkiej przerwie, a dzisiaj mamy dla Was przepis na rozchwytywane trufle, do których wykonania potrzebujemy migdały, amaretto, miód, śmietankę, czekoladę mleczną, deserową oraz masło.
Śmietankę gotujemy z miodem. Czekolady łączymy ze sobą i rozpuszczamy w kuchence mikrofalowej lub w kąpieli wodnej. Następnie zalewamy je śmietanką i dodajemy miękkie masło. Na końcu dolewamy amaretto. Całość dokładnie mieszamy i odstawiamy do lodówki na kilka godzin. Kiedy masa się już dobrze schłodzi, łyżeczką lub małą gałkownicą dzielimy ją na porcje. Formujemy z nich kulki i obtaczamy w migdałach. Trufelki najlepiej przechowywać w lodówce.
Tak prezentują się nasze trufle. A ja dziękuję Wam, że zostaliście do końca. Zapraszam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę oraz komentarza pod tym filmem. Do następnego. Cześć.